Pizza na patelni to ten rodzaj jedzenia, którego albo nie jesz przez pół roku, albo jesz dosłownie codziennie. Znowu wjeżdża pizka, mamy rukolkę, mamy wszystko co najlepsze. Jak może być coś tak proste i tak dobre? Najszybszy obiad na świecie. Te ziemniaczki, ten gyrosik, jakieś warzywko z lodówki wezmę, to wszystko na patelni. Przepysznie. Kończyłam pracę i mam teraz ochotę na taką bezkofeinową, dobrą kawkę z syropem. Wam pokazuję. Piłam sobie taki syrop na stronce MyProtein. On jest o smaku toffee. Ja go kupiłam ze zniżką i on kosztował, za dwa zapłaciłam jakieś 45 zł. Mieliśmy darmową wysyłkę, bo domu sobie coś tam zamawiał. I on jest w ogóle bez cukru. On tam ma 2 kalorie na 100 ml, więc to nie są takie słodzone syropy. I on jest tak dobry. Ja próbowałam w życiu kilka syropów bezcukrowych, ale żaden nie był tak dobry, tylko że on się nie nadaje na przykład, żeby placki nim polać, czy coś takiego w mojej opinii. To jest po prostu taki rozpierdziel, jeżeli chodzi o kawkę, szczególnie mrożoną. Jak sobie zrobicie z tym syropem, łyżka wystarczy, do tego dobre mleczko, na przykład z Lidla, owsiane, to macie taką kawę jak normalnie z jakiegoś Starbucksa albo i lepszą i w dobrej cenie. Mega, mega polecam ten syropik. Nie próbowałam nigdy innych smaków, więc zrobimy sobie teraz taką kawkę bezkofeinową. To jest kawa bezkofeinowa. Później muszę się przygotować, bo jadę jutro nad morze na 2 dni, więc muszę zabrać ze sobą jakieś rzeczy i chcę zabrać takie, wiecie, totalne, totalne minimum, więc muszę te kosmetyki popakować w mini, mini opakowania, no, dosłownie, żeby mieć na ten raz do użycia, czy tam 2 razy w niektórych rzeczach, więc to jest misja, bo będę całe 2 dni chodzić z jednym plecakiem. Nie będę go nigdzie zostawiać, więc muszę mieć bardzo mało, a muszę wziąć laptopa i ładowarkę, więc to już jest ciężar. Teraz mam odżywkę na włosach, za chwilę idę zmyć, kawka się zrobi, jeszcze chcę pomontować parę rzeczy. Lecimy z tym wtoreczkiem. Zrobiłam sobie jeszcze maseczkę i teraz przygotujemy rzeczy kosmetyczne na jutrzejszy wyjazd. Absolutne, absolutne minimum, bo naprawdę nie chcę dźwigać całe 2 dni rzeczy. Nauczona trochę życiem, będę dużo chodzić przez te 2 dni, więc biorę sobie plasterki takie na odciski. Jeśli coś się wydarzy, to sobie zakleję, jak poczuję, że coś się dzieje i będę miała po prostu z głowy, nie będę się musiała martwić. I standardowo koniecznie tabletki przeciwbólowe, bo jak poczuję, że zaczyna mnie boleć głowa, co czasami się zdarza na wyjazdach, to od razu muszę zażyć, od razu i nie będę w ogóle się zastanawiać, czy jest gdzieś sklep, czy kupię, cokolwiek, po prostu od razu, od razu biorę. Piję sobie kolejne piwko zero i montuję film, który nagraliśmy już bardzo, bardzo dawno temu z testem produktów. Już Wam mówię, kiedy to było nagrane. Uwaga, było to nagrane 30 maja.
Teraz będę to montować, bo chcę to w końcu dodać do Ma stare okulary. Ja nie miałam jeszcze skończonego zęba, więc w ogóle hit, ale mamy taki fajny test produktów i korzystam z tego, że mam chęć na montaż. Po pracy zjadłam coś okropnego z kurkami. W życiu nie jadłam czegoś tak niedobrego z kurkami. Słuchajcie, było to gorzkie, było to takie bardzo niesmaczne i jeszcze miałam tam kawałki liści laurowych niewyciągniętych. Nie, naprawdę. Później poszliśmy zwiedzać na spacerki. Wybrałam się na plażę i na szczęście zwinęłam się z niej, zanim rozlało się absolutnie. Podziwiałam troszkę naturę, posiedziałam chwilę na piasku i pojechałam spacerować dalej. Trafiłam na Stare Miasto chyba. Znalazłam przepiękne motorówki i później wylądowałam w knajpie, w której byliśmy kiedyś z Dominikiem dwa razy, w Łąka Bar. Uwielbiam to miejsce, jedzenie jest tam przeciekawe. Piłam tam przepyszną lawendową lemoniadę, jadłam frytki z serem i z boczniakami. Było to naprawdę bardzo, bardzo dobre. Menu jest sezonowe, więc możecie na to nie trafić już. Wzięłam resztę na wynos i poszłam sobie spacerkiem do mojego pokoiku w Airbnb. Zmęczona. Ja sobie już tylko chilluję i muszę Wam generalnie powiedzieć, że bardzo niekomfortowo czuję się w obcym mieście, robiąc coś poza pracą. W sensie to, że ja musiałam wyjść ze strefy komfortu i chodzić sobie po mieście, pozwiedzać, pójść do knajpy, jakoś tak bardzo mnie przytłoczyło, bo jak spędzam czas ze sobą, to spędzam go w taki sposób, że leżę w łóżku i oglądam filmy, a nie robię takich rzeczy na co dzień i skłania mnie to do pewnej refleksji, do tego, że po prostu muszę sobie przemyśleć to wszystko i zastanowić się, dlaczego tak ciężko przychodzi mi spędzanie czasu sama ze sobą w zupełnie innych okolicznościach. Teraz wiecie, jestem już w łóżku, oglądam sobie YouTube'a i jest już spoko. Przyszłam właściwie tutaj do Airbnb po chodzeniu po mieście, to jakoś taki po prostu dołek mnie złapał. Siedziałam i nie mogłam się uspokoić, bo było to dla mnie mój wynajęty pokój sama. Zawsze byłam z Dominikiem albo z kimś. Jest to niekomfortowe trochę. Muszę się nad tym zastanowić, bo nie jest to fajne, nie jest to zdrowe. Ja jestem ze sobą 24 na dobę i nie zawsze będzie Dominik ze mną czy ktoś. Muszę sobie to przemyśleć wszystko. I w ogóle wiecie co? Moglibyśmy zrobić taką petycję, żeby właściciele hoteli i Airbnb nie używali do pościeli hektolitrów płynów do płukania, bo tak masakrycznie wali pościel płynem do płukania. Nie mogę spać za bardzo w pościeli takiej bardzo, bardzo śmierdzącej płynem. W domu w ogóle nie używamy płynu do pościeli, bo mam jakąś Dziwną alergię wtedy. Całą noc się drapię, swędzi mnie wszystko, katar mam. No i teraz czuję, że na przykład położyłam się do łóżka i już mam zapchany nos i ta noc będzie tragicznie ciężka. A jutro po prostu muszę być wyspana. Dzisiaj zrobiłam jakieś 20 tysięcy kroków, pochodziłam trochę. Jutro też będę cały dzień na nogach i piątek będę cały dzień na nogach, tylko że już w Warszawie. Mam nadzieję, że się wyśpię. Jest teraz 21:20, jeszcze chwilę posiedzę, później idę spać, bo chcę już, żeby mi zleciało i jak najszybciej wrócić do Warszawy. Do mojego łóżka, do Dominika. Jak Dominik wyjeżdża czasami, to ja się w porządku czuję. Jak ja teraz wyjechałam, nie wiem, raczej nie będę na razie podejmować się drugi raz tego, żeby jechać gdzieś na 2 dni, jeśli nie muszę, i nocować tam sama, bo za dużo mnie to kosztuje, muszę sobie to wszystko ułożyć w głowie, przepracować. Chcę na razie <laughs> tego powtarzać, bo nie jest to fajne. Spało mi się tak tragicznie, budziłam się 10 razy w ciągu nocy i to nie przez tę pościel, tylko poduszka była niewygodna, jakoś tak nienawidzę spać w cudzym łóżku i jeszcze nie ze swoją poduszką. Idę do pracy. No dobra, słuchajcie, ostatni dzień pracy przed długim urlopem i chcę to zrobić jak najszybciej i po prostu spierdzielamy na długi weekend, w sensie nigdzie nie jadę, ale już potrzebuję i w ogóle fajne mi dzisiaj włosy wyszły, a nic jakiegoś szczególnego z nimi nie robiłam, tylko że moje włosy są takie, że one dosłownie za 3 minuty będą wyglądać tak jak zawsze, spuszone i tak już są spuszone. Idziemy, pakuję plecak i wychodzę, bo już czas na mnie. Widzimy się później, bo ja już po prostu potrzebuję tego weekendu, bo te wyjazdy mnie wymęczają. Naprawdę, już wystarczy. Zamówiłam sobie dzisiaj seitana, bo nie chce mi się gotować. To są takie nuggetsy z seitana i mają pyszną panierę. Uwielbiam. Do tego jeszcze fryteczki mam i jem z majonezem. Przyszedł taki sos, mega niedobry. Nuggetsy są pyszne, nazywa się My Nugget albo My Nuggets Bemowo. Polecam. Jestem dzisiaj totalnie jakaś taka nieżywa, nie odzywam się do Was. Próbuję jakoś się podnieść po tym ciężkim tygodniu i teraz pora na peeling i maseczkę, bo moja twarz jest w opłakanym stanie, więc musimy coś z nią zrobić. Kupiłam sobie wczoraj moją ulubioną maseczkę, w ogóle zmieniła szatę graficzną, ale mamy to. Mam nadzieję, że nic się z nią nie zmieniło. Peeling, standardowo najlepszy peeling. Tyle. Jakoś trzeba wrócić do żywych. Jutro chcę nagrać film i mam całe oko czerwone.
No, zrobiłam wszystko, co dosłownie mogłam. Peelingi, maseczki, depilację, mycie, długi prysznic, cieplutka woda. Trochę się czuję jak nowonarodzona. W ogóle nadal nie umiem nakładać maski w płachcie, muszę nad tym jeszcze popracować. Będę pierwszy raz w życiu robić tofurnik. Na razie mi tutaj spód z ciasteczek zastyga, ale nie wiem, czy zrobię dzisiaj resztę, bo już jest późno i muszę kupić więcej cytryn, bo tego soku z cytryny musi pójść tona. Będę robić taki serniczek na zimno z jagodami, z białą czekoladą. Generalnie znalazłam jakiś przepis w internecie, ale oczywiście go przerobię, bo taka już jestem. Mam nadzieję, że będzie pysznie, ale to już prawdopodobnie jutro, więc dla Was w kolejnym filmie. W ostatnich dniach piłam coś takiego. Wiecie co? Wzięłam to pomimo tego, że ja mango nie lubię. Ja nie lubię bardzo mango. Marakuję lubię. I stwierdziłam, że kurde, to jest tylko piwo, tego mango jest 0,5%. Co się może złego stać? I wiecie co? Niedobre było to piwo. Pierwsze piwo zero, które musiałam męczyć, ale jeśli lubicie mango, to ja myślę, że to piwo będzie dla Was 15 na 10. Jest takie orzeźwiające, jest takie tropikalne, ale jednak za bardzo wyczuwam to mango. Te lody mochi tropikalne, które miały mango, bardzo mi smakowały. Tak tutaj tego mango nie jestem zdzierżyć. I jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Jadłam takie long chipsy z Dealza. Wzięłam je wczoraj. One kosztowały w Dealzie po 4 zł. Tutaj jest 75 gramów w każdej paczce. Papryka grillowana i śmietanka i cebulka. I wiecie co? Bez sensu są te chipsy. Szkoda totalnie kasy, bo one są praktycznie w ogóle nieprzyprawione. Tego smaku w ogóle tam nie było. Jutro będzie super dzień, pojutrze też, bo dzisiaj jest sobota, ale mamy długi weekend, więc sobota nie jest sobotą i nie jest nawet niedzielą. Poniedziałek nie jest poniedziałkiem, dopiero wtorek jest tak, jakby był niedzielą, a poniedziałek jest w środę. Uwielbiam to. Uwielbiam to, muszę sobie dobrze zaplanować ten weekend. Pozostałe dni, żeby fajnie porobić fajne rzeczy, ponagrywać fajne rzeczy. W ogóle cieszę się, że Wam się spodobał ten odcinek z tymi wiralowymi przepisami, gdzie testowaliśmy przepisy głównie z Instagrama. Już mam zapisane mnóstwo pomysłów na nowe, więc w poniedziałek idziemy na zakupy, kupię te rzeczy i może we wtorek nawet nagram drugą część, bo mega mi, mega mi się też to spodobało, bo większość z tych rzeczy była naprawdę smaczna, więc pewnie to nagramy. Oczywiście przypominam Wam o tym, żebyście podsyłali mi te przepisy, jeśli coś chcecie, żebym przetestowała, a Wam się nie chce. Ja to zrobię za Was, nie ma problemu. I subskrybujcie ten kanał, bo o dziwo, jak o tym powiem, żebyście subskrybowali, nagle więcej Was subskrybuje. To kosztuje Was jedno kliknięcie, ale dla mnie bardzo dużo znaczy, bo pozwala mi to po prostu pchnąć to wszystko do przodu, a ja uwielbiam nagrywać te filmy dla Was i chciałabym nagrywać ich więcej, częściej, ale do tego potrzebuję Waszych subskrypcji i oglądania głównie. Oglądajcie te filmy do końca, to jest najlepsze. To jest najlepsze. Jeżeli obejrzycie film do końca, to to jest najlepsze dla algorytmu. Jak jesteście w tym momencie, to napiszcie mi komentarz.
Wiem, napiszcie, ale mocna końcówka filmu, ale mocny koniec. Napiszcie coś takiego i wszyscy będą się zastanawiać, jeśli nie obejrzeli i obejrzą, dobra? Taki jest deal między nami. Jeżeli tutaj jesteście, to napiszcie taki komentarz i bejtujemy wszystkich pozostałych. Pijcie wodę też, pijcie wodę. Jeżeli będziecie chcieli kiedykolwiek kupić sobie tabletki do ssania na gardło w Rossmannie, to proszę Was, absolutnie Was proszę, nie bierzcie tych, bo ja kupiłam to wczoraj, jak mocno mnie bolało gardło. Wzięłam jedną tabletkę i myślałam, że dosłownie ją zwrócę. To było najgorsze, najgorsze doświadczenie. Strasznie niedobre. Tutaj ta pomarańczka mocno zachwyca. Ten chyba propolis to jest coś okropnego, więc nie. Teraz zapraszam Was na kilka klipów, w których posprzątamy troszkę, zorganizujemy przestrzeń. Miałam mnóstwo pustych słoików produktami, które były w osobnych opakowaniach i trzeba było to wszystko przesypać, żeby wszystko było, wiecie, pod ręką, żeby łatwo było wszystko dostępne, szczególnie przyprawy, bo mam słoiczki z przyprawami, a niektóre przyprawy walają się po prostu po szafkach, bo ich nie włożyłam, nie wsypałam do słoiczków, więc ogarnijmy to. A później stwierdziłam, że jeszcze mi mało, więc ogarnęliśmy jeszcze szafkę w łazience, w której miałam dosłownie wszystko. Wszystko. Nagrałam test przepisów wiralowych i kurde blaszka. I kurde, słuchajcie, jest pierdyliard stopni na zewnątrz. Ja jeszcze tutaj miałam włączony piekarnik na 200 stopni, ale idę się teraz przebrać i już będę chillować, ale chcę wam pokazać spódniczkę, którą kupiłam sobie już jakiś czas temu, ale wam jeszcze jej nie pokazywałam. Ona jest z Sinsaya, ale już jej nie ma na pewno na stronie. Jest taka spódniczka, bardzo, bardzo krótka, ale to są spodenki. To są spodenki. Ale tutaj ma taką płachtę, tylko ona jest wyprasowana i przez to wygląda, jakbym miała taką mega krótką spódniczkę. Taka mini, ale jednak spodenki.